Coś mi na nieludzia wyglądasz.
A ja wam mówię, że to miasto zżera się samo.
Szukaj swoich nogami.
Co ty pierdolisz?
Mądrze mówi, ludzie się budują.
Jakaś harmonia panuje między jeźdźcem i wierzchowcem. Zda się, że to para kochanków. Jakaż synergia między nimi.
Zastanawiam się, czy mógłbym wziąć udział w gonitwie.
Jeśli stać cię na wpisowe i masz własnego wierzchowca, to czemu nie? Tylko decyduj się szybko. Bieg zaraz się zacznie.
Opowiedz mi o tych wyścigach.
Zawody zostały ustanowione zgodnie z ostatnią wolą Erazma Vegelbuda, który doszedł do majątku poprzez hazard i zawsze był z tego dumny.
Rodzinie nie przeszkadza tor wyścigowy pod domem?
Cóż, obawiam się, że wykonanie woli pana Erazma było bezwzględnym warunkiem dziedziczenia majątku.
A jakie zasady ma wyścig?
Nieskomplikowane, jak nieskomplikowany był pan Erazm. Dwóch zawodników startuje równocześnie i wykonuje jedno okrążenie.
Chcę się ścigać.
Paradnie. Twoja godność i imię wierzchowca?
Geralt z Rivii, na płotce.
Znakomicie. Twoim przeciwnikiem będzie, niech spojrzę, Seamus Holt dosiadający Atosa.
Zawodnicy w siodłach! Odliczam do trzech! Jeden, dwa, trzy, start!
Dalej!
Zaraza!
Brat został w tyle.
Dalej, Płotka, dalej!
W życiu tylu obcych rzek nie widział.
Uwaga, uwaga! Ostatnią gonitwę w wyścigu pamięci Erazma Wegelbuda wygrał Geralt. Nieźle. Jednakowoż nie oszukujmy się, wyzwanie nie było duże. Mam cię zapisać na następny wyścig?
Chciałbym ścigać się jeszcze raz.
Świetnie, wyścig niebawem się zacznie. Twoim przeciwnikiem będzie wicehrabia Romer dosiadający kanikuły. Wicehrabia ściga się incognito, więc proszę o dyskrecję. Zawodnicy w siodłach!
Kiedy ostatni raz
Odliczam do trzech! Jeden, dwa, trzy, start!
No proszę, kolejny dziwot.
Rusz się!
Chcesz być moim chłopakiem?
Dalej. Dalej, Płotka, dalej!
Cudownie! Uwaga, uwaga! Ostatnią gonitwę w wyścigu pamięci Erazma Wegelbuda wygrał Geralt. Brawo! Gratuluję wygranej w pięknym stylu. Mam cię zapisać na następny wyścig? Jakby do cyrku złapać i ludziom pokazywać. Kapitał można zbić! Chcesz wziąć udział w kolejnej gonitwie?
Chcę spróbować jeszcze raz.
Cudownie. Niech będzie. Tym razem twoim przeciwnikiem będzie Luka Wegelbud, kuzyn panicza Alberta, na Sukubie. Jest czarną owcą rodziny, ale jeszcze nigdy nie przegrał gonitwy, więc stał się kimś w rodzaju tutejszego czempiona. Zawodnicy w siodłach! Odliczam do trzech! Jeden, dwa, trzy, start! Przeziębiłem się.
Uuu.
Luka Wegelbud jest dobry, ale nie jest niepokonany. Mam cię zapisać na następny wyścig?
Chcę spróbować jeszcze raz.
Cudownie. Niech będzie. Jest czarną owcą rodziny. Zawodnicy w siodłach! Odliczam do trzech! Jeden, dwa, trzy, start!
Jedź, Putka! I co, paskudo?
Uwaga, uwaga! Ostatnią gonitwę w wyścigu pamięci Erazma Wegelbuda wygrał... Wspaniały wyścig! Gratuluję wygranej! No co za zwycięstwo! Jakby do cyrku złapać i ludziom pokazywać. Kapitał można zbić.
Witam.
Widziałam gonitwę, w której wziąłeś udział. Dobrze ci szło. Mam wrażenie, że jesteś niezłym jeźdźcem, choć nie tak dobrym jak Luka. Chciałabym, żeby ktoś kiedyś utarł nosa temu zarozumialcowi. Wspaniale pojechałeś.
Geralt z Rivii, jak mniemam.
O co chodzi?
Prócz wyrazów uznania z powodu zwycięstwa, proszę przyjąć zaproszenie od szefa. Chciałby pogratulować osobiście. Żegnam.
No dobrze, a co z handlem z cesarstwem? Stracimy udziały w spółkach morskich. No,